Urwała się w tym miejscu, rzekł Paszczak, oglądając linę. Coś mi mówi, że była za cienka. Och, przestań, rzekł Migotek z rozpaczą, zakrywając oczy łapkami. Paszczak chciał jeszcze coś powiedzieć, ale Włóczykij kopnął go w łydkę. W łodzi zapadła głęboka cisza. A gdybyśmy spróbowali jeszcze raz? Zapytała ostrożnie panna Migotka. Moglibyśmy przecież użyć cumy zamiast linki. Migotek chrząknął. A haki? Zapytał po chwili. Weź swój składany scyzoryk, doradziła mu siostra. Jeśli otworzysz oba ostrza, korkociąg, śrubokręt i przyrząd do wydłubywania kamieni z kopyt końskich, to pewna jestem, że na którąś z tych rzeczy da się go złapać. Migotek odjął łapki od oczu. No a przynęta? Zapytał. Naleśnik, odparła jego siostra. Migotek zastanawiał się przez chwilę nad tą sprawą, a wszyscy wstrzymali oddech w napięciu. O ile Mameluk w ogóle jada naleśniki, powiedział w końcu. Wówczas wszyscy wiedzieli, że łowy będą trwały nadal. Pannę Migotkę ogarnął teraz taki sam zapał jak innych i aż piszczała z podniecenia. Jesteś jak Diana, szepnął Muminek z podziwem. Kto to taki? Zapytała. Bogini łowów, odparł Muminek. Jest równie piękna jak drewniana królowa i równie mądra jak ty. Powiedziała panna Migotka. W tej samej chwili przygoda zakołysała się znienacka. Cicho! Szepnął Migotek. Bierze! Łódź przechyliła się, tym razem gwałtowniej. Potem nagły wstrząs rzucił wszystkich na deski pokładu. Ratunku! Krzyknął Ryjek. On nas zje! Przygoda zanurzyła się dziobem w wodzie, lecz wynurzyła się znowu i z szaloną szybkością sunęła na pełne morze. Przed nią ciągnęła się napięta jak drut cuma, a w miejscu, w którym ginęły z oczu, tryskała w wodzie dwa białe wąsy piany. Mameluk najwidoczniej lubił naleśniki. Spokój! Krzyknął Migotek. Spokój na pokładzie! Wszyscy na stanowiska! Żeby on tylko nie chciał zanurkować, zawołał Włóczykij, który przedostał się na rufę. Ale Mameluk sadził naprzód coraz dalej i dalej na pełne morze. Wkrótce brzeg pozostał już tak daleko, że wyglądał jak wąska smużka. Jak myślicie, jak długo potrafi nas tak za sobą ciągnąć? Zapytał Paszczak. W najgorszym razie odetniemy cumę, powiedział Ryjek. Nigdy! Krzyknęła z zapałem panna Migotka, potrząsając nadpaloną grzywką. Mameluk, bijąc potężnym ogonem, nagle zawrócił i zaczął płynąć w kierunku wybrzeża. Teraz płynie wolniej, krzyknął Muminek, widocznie zmęczył się już trochę.
Chwilami, chcąc ich zmylić, Mameluk zachowywał się spokojnie, po czym znów pędził tak szybko, że fale przelewały się przez pokład. Włóczykij wydobył w pewnej chwili swoje organki i zagrał pieśń myśliwską, a wszyscy wybijali takt z taką energią, że cały pokład aż drżał. I oto nagle, gdy już prawie stracili nadzieję, Mameluk wypłynął na wierzch wielkim, martwym brzuchem do góry.